Dobra, słuchajcie, idziemy trochę zobaczyć, co tam się dzieje. O Jezu. Te pedały mi pozamarzały. O, już chyba lepiej będzie. A jeszcze. Dobra, ale przetrwam jakoś. Ale klapa na drodze. Poczekajcie, ja się wrócę na chwilę. Czekajcie, się wrócę, ja wam coś pokażę. Zobaczcie. Na kabel internetowy spadła gałąź. Znaczy nie spadła, tylko jest tak wygięta aż. I krzywo jest oczywiście, wiecie, że krzywo jest po prostu... No wiecie, o co chodzi, że krzywo jest. Bo na niej wisi se. No ładnie, ale zobaczmy, bo mi coś brakowało jej w nocy, że coś w nocy coś widziałem, że czegoś jej brakuje, że była godzina 21 i jakby jednej gałęzi ona nie miała. Zrobię cięcie. Tu ta sosna jest z tego okna tam. O jest. Zobaczcie, jak ta. Ona się połamała, czy jak? Czekajcie. Ładnie. Dobra, jedziemy. Czekajcie, czekajcie. O, już masakra z tym. Muszę sobie w końcu jakiś statyw załatwić, bo wiecie, co tak jest. Ale widoki, ja nie wiesz. O, ile kałuż. Ale wiecie, tam ta gałąź, co zwisała sobie na tym kablu, to był kabel do internetu, do tego światłowodu, więc to od tego prądu nie ma, to nie jest to. Tylko wiecie, więc powód musi być inny. No to gdzieś w lesie albo coś się stało z liniami, albo drzewo poleciało na linię, albo gałąź poleciała na linię i się zwisał.
Różne są powody. O, widoki jak naprawdę. A jakie rzeki? Matko, jaka klapa tutaj coś bierze na te domki. O matko, jaka klapa. Masakra. Ile jakichś kałuż pełno jest. O, jakie rzeki? O, ptaki śpiewają wiosenne. O, to tak się to dzieje. Ojej, masakra. O, ta gałąź ze wczoraj. O Jezu, jeszcze bym upadł. Bo ślisko jest trochę, wam powiem właśnie. Także hamulce, także jakby hamulce nie działały, wiecie, o co chodzi, czyli że jeszcze ślisko jest trochę. Trochę jeszcze ślizgawica jest. Gałąź byłam. O! Właśnie. Drzewo młode było i to z samej góry i straciło. Kurczę, szkoda, ale cóż. Najsłabsze drzewa padają. Zaraz weźmiemy to sobie. O, myślałem, że samochód jedzie. I tu trochę takich małych od tego wyłamania. Masakra. O Jezu, samochód wyjeżdża. Dobra, idziemy. Ło, jak druty są zasypane.
Ja się zatrzymam. Ale druty zasypane, ja nie wierzę. Tutaj chociaż widać, bo tu gruba warstwa jest tego. Ale z tego prądu nie ma, to jest za mała jeszcze warstwa. Wow, o czekaj. Musimy zrobić jak bajkowo tutaj. Tutaj to jest bajkowo aż. Nie wiem, ja nagrywać relacje zniszczeń, ale no w sumie to też jakby też tak ładne widoki, no to też trzeba robić zdjęcia, wiadomo. Łomatr, jak tu ładnie. Wow! Prawie drzewo poleciało na druty. Zobaczcie, jak krzywo stoi. I jak druty są w tych. W śniegu, to po prostu masakra. Wow. Masakra, powiem. Dobra. O! Matko! I chyba mamy powód braku prądu. Poczekajcie, ja wam to pokażę. Chyba mamy powód braku prądu, bo zobaczcie, co się stało. Drzewo, drzewa na drutach zwisa. A to jest, wiecie, to jest to samo. Czekajcie. To ładnie. Tu jest gaz, ale to... No ładnie. I chyba dlatego prądu nie mamy. Ładnie. Patrz, jak gałęzie zwisają połamane. No ładnie. No ładnie, ładnie się tu stało. Dobra. Jedziemy. Masakra po prostu. I chyba z tego prądu nie mamy. O, jak wywalało gałęzie zwisają na drucie, to może właśnie być dlatego właśnie. Wszystko może być z tych powodów. Ale bajkowo też, jak jest. A jak te gałęzie zwisają już nad drogą, jak się połamały, jeszcze samochód.
Bo wiecie, dlatego mówię, że to może być powód braku prądu, bo to są te same druty. Wiecie, o co chodzi, że no z tej samej ulicy i te łączenie, my też bierzemy prąd z tych drutów. No wiecie, bo one też się ciągną po prostu, nie? Tam po całej mojej wsi to o to chodzi właśnie. W sensie te druty tam na zakręt, gdzie na moją ulicę. No i to też jest moja ulica, bo tak samo się nazywa, ale po prostu ogólnie, że tam też wchodzą te druty i dlatego może nie być prądu na tych drutach. Bo coś się mogło zrobić. Albo tak jak mówię, jeśli to nie jest ten powód, to linie energetyczne ten w lesie. Dobra. OSP Kunów wyje. Ładnie. Ósmy raz. Ciekawe, czy tu na naszą ulicę przyjadą te drzewa tam, bo poobcinać, bo to wszystko wisi na tych drutach, tam gdzie wam pokazywałem przy końcu mojej ulicy. Ciekawe, czy tam przyjadą. A wiadomo, może teraz jest wezwanie, bo ktoś może zauważył czy coś. Ale raczej nie, tam nikogo nie było. Oprócz mnie. O matko, jakie psy. Co jest? Psy zostały.